Cześć, ja jestem Sarge i witam Was serdecznie w takim materiale wypuszczonym z okazji 12 lat istnienia mojego kanału na YouTubie, bo dokładnie 26 kwietnia 2012 roku zdecydowałem się na rozpoczęcie takiej mojej przygody z nagrywaniem w tym serwisie, przygody z pokazywaniem różnego rodzaju gier, z pełnymi ich przejściami i nie tylko. I stwierdziłem, że o ile właśnie ostatnio miałem taki podobny, tylko że na pewno dłuższy, bardziej kompleksowy vlog na dziesięciolecie kanału, tam też Was odsyłam, jeśli nie widzieliście tamtego filmu, bo sporo też wówczas powiedziałem troszkę o takich swoich początkach, troszkę o moim podejściu do nagrywania, zarówno właśnie na początku, jak i później po tych 10 już latach. A teraz stwierdziłem, że aby się tak troszkę nie powtarzać tutaj w tym filmie z okazji 12 już lat, no to bardziej bym się dzisiaj skupił na tym, żeby w jakiś tam sposób podsumować te właśnie ostatnie 2 lata. Tak, żeby jakąś klamrą to zamknąć, żeby też podzielić się z wami jakimiś swoimi takimi bardzo wstępnymi planami, na przykład na najbliższy rok, planami, które oczywiście no niekoniecznie muszą się zrealizować, ale po prostu też czuję troszkę taką potrzebę, żeby z wami się podzielić swoimi jakimiś przemyśleniami. Troszkę już też w tym temacie opowiadałem w ostatnim Q&A, no bo nie da się ukryć, że te ostatnie 2 lata, no to też upłynęły troszkę u mnie w takim życiu prywatnym pod znakiem tego, że pod koniec 2021 roku zostałem tatą, więc musiałem właśnie nieco przemodelować troszkę ten swój sposób nagrywania. Może nagrywania to nie, ale po prostu swój harmonogram działania, jeśli chodzi o YouTube'a. Na pewno tego czasu pojawiło się zdecydowanie mniej z oczywistych względów i właśnie troszkę na ten temat już napomknąłem w swoim ostatnim Q&A i tutaj chciałbym troszeczkę to uzupełnić, tak jakby bardziej dokładnie powiedzieć wam o tym, jak to u mnie wyglądało w tych ostatnich 2 latach i myślę, że takim dobrym punktem wyjścia będzie po prostu właśnie ten moment, kiedy wypuściłem tego vloga na dziesięciolecie kanału, czyli było to 26 kwietnia 2022 roku. I myślałem sobie, żeby ten dzisiejszy materiał troszkę tak sobie podzielić może na takie dwie albo trzy nawet części i w pierwszej z nich na pewno chciałem poruszyć temat serii Zagrajmy w, które jakby nie patrzeć są tutaj takim głównym aspektem mojego kanału. Najwięcej tych serii Zagrajmy w było od zawsze i tak też jest aż do tej pory, no i będzie też w najbliższym czasie.
Więc troszeczkę chciałem poopowiadać na temat tego, jak to się też troszeczkę zmieniało w tych ostatnich dwóch latach u mnie. Coś, co też już napomknąłem właśnie przy okazji tego poprzedniego Q&A. A mianowicie fakt, że no, narodziny córki zmieniły moje podejście na tyle, że musiałem po prostu troszkę inaczej jakby gospodarować tym dostępnym czasem i decydować się później na troszkę większą selekcję, jeśli chodzi o kolejne serie do nagrywania. I powiem wam, że 2022 rok to był właśnie taki dość istotny dla mnie rok pod tym kątem. Rok, który mnie nauczył tego, żeby no właśnie troszkę pozmieniać, troszkę wyregulować jakoś to swoje podejście, bo nie ukrywam, że troszkę jeszcze na fali tego, co było w poprzednich latach, w 2022 roku zabrałem się za kilka naprawdę ogromnych produkcji. No bo właśnie jeśli bierzemy sobie za początek naszej opowieści ten materiał na temat dziesięciolecia kanału, wtedy zapowiadałem, że 27 kwietnia pojawi się na moim kanale taka ponowna seria z Risena 2 Mroczne Wody, co miało stanowić takie no, fajne, symboliczne zamknięcie pierwszego dziesięciolecia i otwarcie drugiego dziesięciolecia kanału, bo jeśli ktoś nie wie, no to seria z Risena 2 była moją pierwszą serią Zagrajmy w na kanale i właśnie wtedy też wpadłem na taki pomysł, że fajnie będzie na dziesięciolecie tej serii rozpocząć ją ponownie, ale z trochę innym już podejściem do nagrywania, z bardzo dokładnym przechodzeniem tego tytułu, oczywiście wszystko w dużo wyższej jakości niż mogłem sobie na to pozwolić w roku 2012, no a do tego jeszcze obierając tam inną ścieżkę fabularną, co akurat w tej grze jest też dość istotne, bo pozwoliło mi pokazać właśnie tę grę troszkę w innym stylu i ze wszystkimi dodatkami DLC, co ostatecznie skończyło się na tym, że jestem z tej serii bardzo zadowolony i cieszę się, że się na nią zdecydowałem, ale jednocześnie była właśnie to jedna z takich serii, które bardzo długo u mnie trwały. To trwało chyba prawie rok, z tego co pamiętam. Risen 2 właśnie obok serii z Far Cry'a 6 to były wtedy takie serie, które rzeczywiście trwały bardzo długo. Far Cry'a 6 chyba skończyłem w ogóle po ponad roku, bo zacząłem go jeszcze właściwie tuż przed narodzinami córki, później właśnie kiedy już do tego doszło, no to musiałem sobie zrobić siłą rzeczy jakąś krótszą przerwę, później wróciłem do nagrywania, ale oczywiście jeszcze tak bardzo na spokojnie. Niewątpliwie te pierwsze tygodnie i miesiące były takie najbardziej decydujące o tym, jak się później pozmieniało to moje nagrywanie, bo wiadomo, że takie małe dziecko, zwłaszcza na początku, potrzebuje dużo zainteresowania, dużo opieki. Ja też No z chęcią się temu oddałem, ale mówię, przy okazji też musiałem właśnie jakoś inaczej spojrzeć na to, jak w przyszłości planować kolejne serie. Oczywiście też z biegiem kolejnych miesięcy i lat już się to powolutku zmienia i myślę, że tak naprawdę będzie się zmieniać cały czas, bo oczywiście Julcia rośnie jak na drożdżach, jest już coraz starsza, ma już ponad 2,5 roku w tym momencie i też to wygląda już na tę chwilę troszkę inaczej, to moje nagrywanie, niż jeszcze właśnie 2 lata temu na przykład, kiedy tutaj siadałem przed kamerą i nagrywałem dla was vloga z okazji dziesięciolecia mojego kanału, więc myślę, że to też się będzie jakoś tam powolutku zmieniać, ale w każdym razie ten 2022 rok to był właśnie taki okres, kiedy jednocześnie na kanale prowadziłem 4 albo nawet 5 takich bardzo długich serii, no bo kontynuowałem cały czas Far Cry'a 6 w lutym chyba 2022 roku, zacząłem też Dying Light 2, a także Horizon Forbidden West. I te 3 serie to były wszystkie serie na minimum 100 odcinków. Horizon był na ponad 100 odcinków, Dying Light na równe 100, Far Cry 6 też na ponad 100. Wszystkie te gry przechodziłem na 100% bardzo dokładnie i ponieważ były to ogromne produkcje, no to siłą rzeczy właśnie złożyło się to na bardzo wiele materiałów. Gdzieś tam w międzyczasie jeszcze kończyłem serię z Halo Infinite, którą rozpocząłem bodajże w styczniu 2022 roku i wprawdzie była to seria najkrótsza z tej piątki, bo trwająca 30 kilka odcinków chyba, no to siłą rzeczy gdzieś tam została bardziej na dalszy plan zepchnięta, troszkę rzadziej pojawiały się te materiały, no bo jeszcze kiedy dorzuciłem do tego wszystkiego Risena 2, którego przejście zajęło mi kilkadziesiąt odcinków, no to możecie sobie wyobrazić, że kiedy starałem się przede wszystkim najwięcej materiałów codziennie wypuszczać z Dying Light 2 i z Horizona, bo siłą rzeczy najbardziej tego oczekiwaliście, cieszyły się te serie największym zainteresowaniem, a jednocześnie próbowałem ciągle dotrzymywać kroku, jeśli chodzi o Halo, jeśli chodzi o Risena i Far Cry'a, no to siłą rzeczy musiało to doprowadzić do sytuacji, że kiedy nie byłem w tamtym momencie w stanie wypuszczać jakichś 4-5 filmów dziennie, jak to miało miejsce nieraz w poprzednich latach, no to właśnie odbijało się to na tym, że te niektóre serie trwały bardzo długo i właśnie myślę, że Far Cry 6 i Risen 2 był takim symbolem dla mnie. Skończyłem tę serię, z tego co pamiętam, bo wszystko mówię z pamięci troszkę, ale skończyłem tę serię jakoś w 2023 roku, chyba jakoś tam w pierwszym kwartale, jeśli mnie pamięć nie myli. No i właśnie też od tamtego momentu, w sumie już też w międzyczasie, Tak sobie stwierdziłem, że no teraz siłą rzeczy, dopóki się jakoś sytuacja drastycznie nie zmieni, no to muszę do tego tematu podchodzić właśnie troszeczkę ostrożniej i to spowodowało właśnie tę kwestię, o której wam mówiłem w Q&A, że teraz jeśli chodzi o jakieś bardzo długie serie na kanale, no to na pewno porządnie się zastanawiam, zanim jakąś rozpocznę. I oczywiście w 2023 roku zdecydowałem się na przykład na rozpoczęcie The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Gra, która już w tym momencie ma ponad 120 odcinków, a myślę, że może przebić 200. Będzie to jedna z najdłuższych serii na kanale i chociaż, jak już mówiłem, cieszy się bardzo małym zainteresowaniem, to nadal nagrywanie jej sprawia mi dużo frajdy i cieszę się, że mogę zaprezentować jej poszczególne aspekty tym osobom, które zdecydowały się na oglądanie, więc tutaj oczywiście do tych osób wyrazy uznania i dziękuję, że trwacie przy tej serii, mimo że ona rzeczywiście jeszcze trochę mimo wszystko potrwa i będzie to taka kolejna seria, która potrwa ponad rok na kanale, ale no tutaj siłą rzeczy, ponieważ będzie to pewnie coś koło 200 odcinków, pewnie ponad 200, no to troszkę jest to zrozumiałe, ale przynajmniej na tę chwilę, kiedy już inaczej troszkę podchodzę do tego nagrywania, to staram się, żeby ta seria no nie trwała aż tak długo, pod tym kątem, że nagrywam ją na przykład raz na 2-3 tygodnie, jak nieraz się zdarzyło w przypadku Risena 2 chociażby, z tego co pamiętam, to tam czasem były takie bardzo długie przerwy, mimo że miała seria kilkadziesiąt odcinków, to jednak jej ukończenie zajęło mi prawie właśnie pełny rok tak naprawdę, bo zdążyłem przejść tuż przed 11. rocznicą kanału chyba, z tego co pamiętam. I oczywiście to nie oznacza, że ja kompletnie rezygnuję właśnie z dużych gier, bo od razu pod Q&A pojawiły się takie pytania. Absolutnie nie, ja naprawdę dalej chcę też przechodzić jakieś duże tytuły, które będą mnie mocno interesować. Po prostu teraz właśnie na pewno za mniej takich tytułów będę się koniec końców zabierał. No teraz przecież też jestem na takim etapie, kiedy oprócz Zeldy przechodzę też Rise of the Ronin. Jest to też dość długa gra, bo zdecydowałem się też na jej przejście na 100% i myślę, że kilkadziesiąt odcinków to jest realny scenariusz, może około 80, coś tak jak Star Wars Jedi Ocalały. Tamta seria była na około 80 odcinków, z kolei nagrywany aktualnie Outlast to na pewno krótszy tytuł, aczkolwiek też najdłuższy Outlast jak do tej pory, zwłaszcza że zdecydowałem się jeszcze pokazać wam coś tam oprócz głównego pierwszego zakończenia. Kto ogląda tę serię na bieżąco, to pewnie wie, o co chodzi. No w każdym razie, no nie jest to już taka sytuacja właśnie jak w tym 22 roku, kiedy to było 5 serii, z których prawie wszystkie trwały ponad 100 odcinków. Teraz jednak no jest jedna taka bardzo długa seria, czyli Zelda.
Jedna też całkiem długa, ale mimo wszystko jej przejście zajmie mi pewnie jakieś 2-3 miesiące. No i jedna już tak stosunkowo krótsza powiedzmy, czyli ten Outlast, którego ukończenie, takie już pełne, planuję pewnie jakoś na maj, tak sobie podejrzewam. I tak to właśnie będzie tutaj wyglądać. No, w sytuacji, kiedy wychodzi jakiś tytuł, który mnie interesuje, muszę się na pewno mocno zastanowić, czy decydować się na jego rozpoczęcie. Ewentualnie, jeśli już rozpoczynam, to też decydować się, czy przechodzić go w całości na 100%, czy decydować się po prostu tylko na takie standardowe, ale też dokładne przejście ze wszystkimi zadaniami pobocznymi, ale już może niekoniecznie ze wszystkimi znajdźkami. Taka aktualna premiera na przykład Stellar Blade to była gra, która mnie interesowała i nawet się dobrze sprawdziła z tego, co widać po recenzjach, no ale siłą rzeczy na przykład to jest taki właśnie odpowiedni przykład, że zrezygnowałem z nagrania tego tytułu, no bo to już byłby kolejny tytuł na kilkadziesiąt odcinków i no to już by było właśnie troszkę za dużo. Myślę, że już wtedy bym nie wyrabiał czasowo, ale i tak jestem zadowolony, że przynajmniej tak od marca tego roku staram się utrzymywać to tempo około 2 filmów dziennie. Wiadomo, że czasem zdarzają się też dni, kiedy jest jeden film dziennie, czasem nawet coś mi wypadnie, że niestety nie dam rady przygotować żadnego materiału, ale już na pewno dużo częściej udaje mi się publikować te 2, czasem nawet 3 filmy i to już jest takie fajne tempo, które troszkę mi przypomina o tych wcześniejszych czasach. Oczywiście no u mnie wszystko, albo bardzo dużo, zależy też od tego, jak tutaj wygląda właśnie sytuacja z naszą córeczką. Ważne, żeby była zdrowa, bo jeśli też dochodzą jakieś tam losowe przeziębienia, no to zawsze też siłą rzeczy wymaga troszkę więcej opieki i uwagi. Wtedy też to się odbija troszkę na moich filmach. Tak było tam w okresie stycznia i lutego, z tego co pamiętam. I dlatego też ja obecnie staram się jakoś mocno z wyprzedzeniem nie planować serii na kanale, bardziej tak na bieżąco decydować, co nagrywam. No i tutaj też oczywiście dziękuję za wasze zrozumienie w sytuacji, kiedy pytacie o jakiś tytuł. No ja siłą rzeczy nie chcę właśnie czegoś obiecywać i tak dość enigmatycznie często odpowiadam, że tak naprawdę zobaczymy, co czas przyniesie i zdecydujemy przy samej premierze konkretnego tytułu, bo na pewno jest wiele produkcji, które mnie interesuje, ale też cieszę się, że w 2024 rok to jest taki rok, który nie obfituje przynajmniej na razie w premiery, bo to pozwoli mi troszeczkę zabrać się w niedalekiej przyszłości, mam nadzieję, za jakieś produkcje, które pominąłem w poprzednich latach, ewentualnie za jakieś w ogóle dużo starsze klasyki.
Mam oczywiście tutaj bardzo dużo pomysłów i też nie chcę zdradzać, nad jakimi tytułami się zastanawiam, bo wiem, że będę w stanie wybrać tylko jakieś pojedyncze, ale jednocześnie jest to dla mnie fajna informacja, że no owszem, oczywiście zawsze jest przyjemnie zagrać w jakąś premierę, która jest mocno oczekiwana, ale też równie przyjemnie mi się wraca do jakichś tytułów albo takich mi już znanych w kwestii tych klasyków, albo takich, które po prostu z różnych powodów pominąłem, bo tego jest wbrew pozorom całkiem sporo i myślę, że ten rok naprawdę przyniesie sporo fajnych serii, również takich krótszych, tak jak mieliśmy całkiem niedawno serię z remake'u Brothers A Tale of Two Sons. Była to króciutka seria na kilka odcinków i szczerze mówiąc w tym roku chciałbym jeszcze takie serie na kilka lub kilkanaście odcinków też rozpocząć, jak tylko troszkę czasu mi przybędzie, jak ukończę poszczególne serie na kanale. W ogóle tak wstępnie planuję, że nowa seria pojawi się jakoś po majówce pewnie, jak już nadarzy się okazja, żeby właśnie coś nowego rozpocząć. I szczerze mówiąc, rozgadałem się pewnie trochę dłużej niż myślałem, bo to jest dopiero pierwszy segment, ale pierwszy taki najdłuższy i najważniejszy, bo drugim segmentem tego vloga, o którym chciałem wspomnieć, no to na pewno inne typy materiałów, o których wspominam też niejednokrotnie w swoich vlogach czy filmach z cyklu Q&A. Mi zawsze dużo frajdy też właśnie sprawiało to, żeby oprócz filmów Zagrajmy w miarę możliwości, przynajmniej raz na kilka miesięcy, opublikować coś innego. Coś, co nie jest serią Zagrajmy w, a coś, co wchodzi w skład innych moich playlist. I w ciągu tych ostatnich 2 lat tak próbowałem sobie przejrzeć te swoje filmy, jakie w tym czasie wrzucałem. No i w ciągu tych ostatnich 2 lat nie da się ukryć, że tych innych typów materiałów nie było aż tak dużo. Szczerze mówiąc, myślałem, że było tego troszkę więcej, ale o ile czegoś nie pominąłem, no to ostatnio na przykład wypuściłem kolejne Q&A. Na początku tego roku też fajnie mi się udało powrócić do takich materiałów podsumowujących zarówno 2022, jak i 2023 rok, tylko po prostu zdecydowałem się na zmianę podejścia. To nie są już takie topki, moje ulubione premiery danego roku, tylko po prostu podsumowanie wszystkich gier, które ukończyłem w konkretnym roku. I mowa tutaj właśnie zarówno o premierach, jak i o starszych grach, bo uznałem, że w ostatnich latach mam zbyt duże zaległości, jeśli chodzi o jakieś nowości, żebym mógł się zabierać za takie standardowe topki, które nagrywałem jeszcze do 2018 roku. Później właśnie zrezygnowałem z nich z tego względu, że poczynając od roku 2019 miałem zbyt duże zaległości, jeśli chodzi o takie najważniejsze nowości, które czuję, że mogłyby się znaleźć w mojej topce, a gdyby się nie znalazły, to czułbym, że to zestawienie jest takie mocno niekompletne. A tak, Teraz właśnie jak mam taki nowy styl nagrywania tych filmów, to przynajmniej mogę wam opowiedzieć nie tylko właśnie o jakichś aktualnych premierach i podać swoją opinię, ale też wspomnieć o starszych grach, które nagrywałem albo na kanale, albo też i prywatnie. I tutaj liczę, że na przykład takie podsumowanie za 2024 rok przyniesie też sporo fajnych tytułów. Z takich właśnie innych materiałów też na przykład mi się udało nagrać w styczniu chyba albo w lutym coś takiego jak prezentacja wszystkich platynowych trofeów na konsolach PlayStation. To jest coś, o co często pytaliście, o co często prosiliście w ubiegłych latach. Ja się jakoś przed tym broniłem, ale w końcu uznałem, że no tych pytań jest na tyle dużo już na przestrzeni tych poszczególnych lat, że fajnie by było właśnie coś takiego jednak wypuścić, dopóki tych platyn jeszcze nie ma, kurczę, aż tak dużo, jakby mogło być. I tak jest ich oczywiście ponad 60, ale teraz być może też z każdym rokiem, jeśli będą wpadały kolejne platynki, to będzie okazja, żeby takie podsumowujące materiały robić, a jeśli nie z każdym rokiem, to przynajmniej raz na kilka lat, w zależności od tego, ile tych platynek będzie wpadać, bo ja oczywiście jakieś tytuły, które mi się podobają i które chcę sobie przejść na przykład na 100%, ogrywam je na PlayStation i chcę w nich wycisnąć też wszystkie trofea, no to siłą rzeczy one dodają się mi do tej mojej kolekcji platyn. No ale na pewno to też nie jest to jakiś priorytet. Nie jest też tak, że ja tutaj cisnę w te platyny tylko i wyłącznie po to, żeby je nabijać. Zresztą moje podejście pewnie znacie, jeśli oglądaliście tamten materiał, bo to się tylko też tak może wydawać, że 63 platyny to jest bardzo dużo, ale z drugiej strony one zostały osiągnięte na przestrzeni kilkunastu lat, zaczynając od 2008 roku, więc taka średnia, no to jest kilka tych platynek na rok. No ale dobrze, bo za długo już bym gadał na ten jeden, jedyny temat, a coś tam się jeszcze pojawiło na pewno takiego innego typu na moim kanale, ale ogólnie rzecz biorąc nie było tego już na pewno zbyt dużo. I to jest coś, co no ja zawsze chciałbym nagrywać więcej. To jest coś, co też często powtarzam w takich swoich filmach i wiem, że nawet nie mam co tutaj zapowiadać czy obiecywać, że to się jakoś zmieni, bo priorytetem zawsze są dla mnie te serie Zagrajmy w, a wtedy, kiedy oprócz ich nagrywania mam jeszcze troszkę czasu, żeby coś dograć innego, no to wtedy się właśnie decyduję na coś takiego. I nie ukrywam, że chciałbym, żeby na przykład w tym roku pojawiła się jeszcze jakaś produkcja <laughs> filmowa z takiego działu jak, no nie wiem, Dziennik Kolekcjonera Gier, O, to właśnie, to też było coś, co reaktywowałem troszkę po dłuższej przerwie w ostatnich 2 latach, że dwa dzienniki się pojawiły, no ale też chciałbym je wypuszczać częściej i też mam nadzieję, że w najbliższych miesiącach kolejny odcinek dziennika się pojawi. Tak samo chciałbym jeszcze kolejny odcinek Q&A nagrać właśnie w jakimś tam najbliższym czasie, chociaż w najbliższych tygodniach, bo naprawdę dużo fajnych pytań zadaliście pod ostatnim materiałem tego typu i fajnie będzie do tego powrócić, więc mam nadzieję, że będzie mi to dane. No i z wielką chęcią na pewno też bym powrócił do retro wspominek, bo to jest, kurczę, taka ważna rzecz dla mnie, żeby troszkę poopowiadać o starszych grach, tylko no właśnie problem polega na tym, że produkcja tych filmów trwa naprawdę sporo, bo najpierw muszę dany tytuł przejść prywatnie, nagrywając to wszystko, no i później jeszcze oprócz tego przygotować do tego właśnie odpowiedni komentarz i to wszystko zmontować, więc całość zajmuje bardzo dużo czasu, zwłaszcza jeśli mowa o jakichś wyjątkowo długich produkcjach i to też czasem wpływa na to, że te retro wspominki momentami pojawiają się nawet raz na parę lat, a szkoda, bo naprawdę przyjemnie mi się tego typu filmy nagrywa i naprawdę chętnie bym nagrywał ich więcej. Więc to powiedzmy zamyka ten drugi segment tego vloga i teraz już króciutko na temat tego, czego się właśnie możecie spodziewać w przyszłości, na przestrzeni kolejnego roku. Oczywiście bez żadnych większych konkretów. Tutaj właściwie mógłbym troszeczkę powtórzyć to, co mówiłem wcześniej, tylko może wzbogacić o jakieś dokładniejsze informacje. No mówię, na pewno w pierwszej kolejności chciałbym, żeby w tym najbliższym roku pojawiły się nie tylko jakieś aktualne premiery, ale też żebym właśnie sobie nadrobił zwłaszcza jakieś krótsze tytuły, co pozwoli mi troszkę częściej te produkcje zmieniać, oferować wam coś innego raz na jakiś czas i mam nadzieję, że to wtedy was zainteresuje, przynajmniej część z was, oczywiście każdy ma inne gusta, ale to i tym bardziej myślę, że jest ważne, żeby czasem nieco częściej zmienić jakiś tytuł, bo wtedy jeśli dana produkcja was nie interesuje, możliwe, że kolejna, która wskoczy niedługo, prędzej was zaciekawi. Oczywiście też gatunków, które mnie interesują, jest bardzo dużo. To jest też taki mój problem, że gdybym może był bardziej ukierunkowany na 1, 2, 3 gatunki, to łatwiej by mi było decydować się i łatwiej by było rezygnować z niektórych serii, ale fakt, że mnie interesuje naprawdę dużo tych gatunków gier, no to później właśnie mam takie poczucie, że wręcz szkoda, że nie mogę wielu tych tytułów nagrać, bo po prostu bym no czasowo zwyczajnie nie wyrobił. No i właśnie oprócz tych serii to na pewno to, co mówiłem wcześniej na temat tych innych typów materiałów. Fajnie by było, gdyby udało się w tych kolejnych miesiącach przygotować jakieś Q&A, chociaż raz na jakiś czas, żeby były jakieś retrospominki, jakiś dziennik kolekcjonera i tak fajnie by to właśnie wzbogacało ten kanał również dla tych osób, które nie oglądają aktualnie danej serii Let's Play. Po prostu u mnie właśnie wygląda to tak, że raczej zawsze decyduję się na te inne typy materiałów wtedy, kiedy mam jakiś tam chociaż drobny komfort, że przygotowane są jakieś pojedyncze chociaż filmy na najbliższy dzień czy dwa. A często w moim przypadku jest to jednak tak, że albo nagrywam filmy na kolejny dzień, a często nawet się to prezentuje w ten sposób, że jeszcze to, co nagrywam danego dnia, jeszcze puszczam to wieczorem. Montuję i później renderuję, żeby to wrzucić, więc będąc właśnie cały czas w takim trybie, no ciężko jest jeszcze wykroić tego czasu na coś dodatkowego, ale mówię, mam nadzieję, że w zależności od jakiejś tam sytuacji w życiu prywatnym będzie mi dane, żeby udostępniać Wam kolejne różnego rodzaju filmy. I w tym miejscu chciałem Wam oczywiście bardzo serdecznie podziękować za wszystkie komentarze, które zostawiacie pod tymi filmami, za słowa otuchy, których naprawdę nie brakuje z Waszej strony pod różnymi tak naprawdę materiałami, między innymi też pod podcastem Natarczywych, w którym wziąłem udział. To jest też, myślę, ważny moment troszkę w historii mojej działalności na YouTubie, że tak naprawdę dopiero teraz w kwietniu, jeśli ktoś jeszcze nie wie, jeśli ktoś nie oglądał mojego Q&A, no to po raz pierwszy w kwietniu wystąpiłem też tak gościnnie na innym kanale, biorąc udział właśnie w podcaście i dyskutując na różne tematy. To było naprawdę bardzo fajne doświadczenie, coś o czym zresztą też Wam już mówiłem właśnie w ostatnim Q&A. I wiadomo, że w moim przypadku tak naprawdę trudno obiecywać, żeby tego typu inicjatyw było jakoś dużo więcej, ale zawsze fajnie, że takie urozmaicenie mogło nadejść, a tak naprawdę dopiero przyszłość pokaże, co też czas przyniesie. Tak więc jeszcze raz dzięki. Szczerze mówiąc, rozgadałem się bardziej niż planowałem, więc wybaczcie, jeśli przynudzałem zbyt mocno, ale no chciałem troszkę pogadać na te tematy, które dzisiaj tutaj podjąłem. Jeśli mimo wszystko słuchało się wam tego przyjemnie, to zostawcie kciuka w górę. I tak troszkę tradycyjnie chciałbym, żebyście napisali w komentarzach z okazji takiego rocznicowego materiału jakieś swoje wspomnienia związane z tym kanałem, jak tutaj trafiliście, może jak obecnie wygląda wasze oglądanie tych moich serii na YouTubie, czy też decydujecie się na to w miarę regularnie, czy po prostu zaglądacie tutaj raz na jakiś czas. Uwierzcie mi, że mi zawsze dużą frajdę sprawia czytanie tych waszych komentarzy. Często wiele tych ników rozpoznaję. Czasem jak ktoś zawita po roku czy dwóch przerwy, a wcześniej się często wypowiadał, to też to wzbudza taki uśmiech na mojej twarzy, bo fajnie widać kogoś, kto oczywiście może nie ma już dzisiaj tyle czasu, żeby oglądać, ale że jednak zajrzał, coś dał znać od siebie, więc za to wszystko naprawdę wam serdecznie dziękuję. No i cóż, mam nadzieję, że będziemy się słyszeć w kolejnych filmach na kanale, nie tylko przez najbliższy rok, ale też i przez kolejne lata. Ile tego będzie, czas pokaże. Ja na tę chwilę jestem bardzo dobrze i pozytywnie nastawiony na najbliższą przyszłość. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!